Siemaneczko, witam wszystkich śmietnikowych artystów. Zrobimy sobie oddawanie złomiku, <clears throat> bo troszkę trzeba zrobić miejsca, zwolnić, a zawsze jak się zwolnią takie, takie sprawy, to zawsze miejsca będą. No i co? Co będziemy oddawać na złom? To jest kwasiak, magnes. Magnes nie przyciąga. Tu trzeba, wydostaniemy jeszcze baterię. Komi- komisyjnie wydostaniemy. A wszystko razem robimy to wszystko. Mamy baterię już na złom jedną. Kwasiaka zginamy. Ja zginam zawsze w połowę, żeby e, lata, lata poszukiwań e, nauczyły mnie e, ograniczać, ograniczać tę pojemność e, zbiorów, żeby jak najwięcej unieść. A nie będziemy transportem jechali, także robimy, robię to tak. I ten temat praktycznie już prawie jest gotowy. Jeszcze to, to już dwie ręce będę miał zaraz. Jeszcze to trzeba wydostać z nal od mosiądzu. O, popatrzcie, jak poszło. A co to jest? Znal. I mamy mosiądz. Także już to zrobiliśmy. Oddzieliliśmy, odseparowaliśmy. Raz, dwa. To zaraz będzie oddawane na śmietnik. I co dalej? Co dalej będziemy dzisiaj oddawali na złomik? Złomowisko. Janusz ze złomowiska, reaktywuj się normalnie, bo na hasiokach to jakbym miał takiego busa jak ty, to bym tyle, to bym tyle tego złomu udźwigał, powiem, po dziesięć pralek. I to, i to w zaledwie kilka godzin przy małych nakładach e, paliwa. E, co dalej? To pójdzie do Lombo Bombo. Takie duperelki wziąłem do Lombo Bombo, no nie, żeby tylko co pierwsze było pod ręką. Wiertarki są, inne sprawy. Tą lampkę ledzik też do Lombo Bombo. Także taki challenge zrobimy. Tutaj mamy już sprzęt normalnie. Mamy sprzęt, żeby... Miałem... Myślałem, że będzie potrzeba młotku, żeby to wydostać, ale nie trzeba było. Ale niemniej jednak, powiem wam tak, od razu te baterie z wczoraj, co mówiłem, jedna to jest dzisiaj, to jest ta, nie będzie jej w podsumowaniu, w poprzednim odcinku nie będzie jej w podsumowaniu, e, ponieważ, czyli w poprzednim, tak, w poprzednim odcinku nie będzie jej w podsumowaniu, no bo już leci na złom. To wieczorem znaleźliśmy yy, przedwczoraj, też nie było w podsumowaniu, także od razu dla nowych widzów, też dla starych widzów. Yy, witam wszystkich oczywiście, pozdrawiam serdecznie. Yy, I co? I, i to zaraz będę przecinakiem. Zrobimy to przecinakiem, żeby tam na złomie nie mieli. I nie wziąłem magnesu właśnie, więc nie wiem do końca.
Co mam odseparować, ale na złomy tam ogarniemy to. Mamy też tutaj takie, ale powiem wam, ciężkie to jest. Nie wiem, czy to nawet nie jest. Znam chyba, ale nie wiem. Ale mamy takie coś. Mamy całą reklamówę tych kabli ostatnio, z ostatniego odcinka. Także tutaj będzie prawdopodobnie, nie ważyłem, ale gdzieś, ja wam powiem, nie wiem, może być dziesięć kilo nawet. Także no jedziemy takie tematy zrobić, żeby, żeby, żeby zwolnić miejsce, że tak powiem, prawda? E, tego kwasiaka też zabierzemy, także kwasiak do kwasiaka. Tutaj patrzcie, co jeszcze mamy, wam pokażę tutaj, żebyśmy tam przy, przy tym nie robili, przy, przy złomiksie cyrków, no nie? Także jest torba, jest torba kabli, taka, patrzcie, żebyście widzieli wa-, masę. Taki worek kabli z polskich hasioków, no z ostatniego czasu, bo powiem wam, że te baterie znowu zacząłem rzucać nie w jedno miejsce, tylko gdzieś tu, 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 tam. Także już i tak w parę miejsc poszedłem, żeby to zebrać. A, i co dalej? Lecimy z tym tematem, no nie? Mamy kwasiaka jeszcze, wziąłem. Myślałem, że aluminium, ale kwasiak, ale co to za różnica, jak praktycznie po pięć złotych, to samo. No bo to się okazało do komina wkładem, no nie wiedziałem tego. Ale to jest coś tam do komina, jakaś podkładka, czy coś takiego. Czy, czy nie podkładka, nie wiem, czy przystawka, coś takiego do, do budowlan-, budowlanej rzeczy. Dlatego tu będzie kwas do kwasu. To też praktycznie kwas znal, tak? No ale to taka sama cena, ta pięć, pięć złotych, prawda? Tutaj mamy alu chyba, więc też pięć złotych. Te wziąłem tak, żeby pokazać yy, przykładowo, co można zbierać z hasioków, co jest yy, ze złomu ważne. Yy, te od gazu. To też jest znal. O, to zaraz, to zaraz jeszcze się pozbędę tego, żeby tam nie robić chłopakom problemu. Na razie tu mamy prawie mosiądz, mosiądz, znal. I to zaraz oddzielimy. Z wczoraj też nie będzie na podsumowaniu. To też chyba znal. To też znal, to też znal. To plaścior. To też aluminium chyba, ale nie będzie znal. Chociaż F A M trzy. Nic, nic kolekcjonerskiego. Sabaw. No może za kilka lat. No i tu mamy, tu mamy na razie kwas, nie? Tu będziemy mieli kwas. Tu będziemy mieli baterię. Taki warsztat kwas, kwas, baterię i kable. Lombo bombo. Ale parę rzeczy na raz. A tu jeszcze mamy, słuchajcie, te patrzcie też mosiądze. Mosiężny ten. Mosiężny taki od, od lampy, też z, z odcinków. Gdzieś pod ręką się trafił. Także czemu by nie? Pewnie, że tak. Co jeszcze pójdzie na lombo bombo? To magnes nie przyciąga. Nie wiem, czy to nie jest czasami. Powiem wam. Czekaj, jak to sprawdzić trzeba? Jak to sprawdzić, czy to nie jest mosiężne?
To chyba, jak myślicie? Nie wiem. Nie chcę się pokazać. Kurczę, za młotkiem to trzeba sprawdzić chyba, wiecie? Sprawdzimy to. Patrz, to jest dobre jeszcze, wie? A dobra. Teraz będę wiedział. Z naluwa chyba, nie? To już wiadomo. Za miękkie, a to? Z naluwa. Także już wiemy, że to jest z naluwa. Widzicie? Znal do znalu. Co dalej? Co dalej mamy? Mosiężny chyba ten, tak? Czy co? Tak, mosiężny od tej lampy. To do mosiądzu. Od lampy mosiężne to do mosiądzu. To... No, tu trochę jest tego jeszcze mosiądzu, jakby to wykręcić, wiecie? Spróbujemy to jeszcze wykręcić. Popracujemy nad tym. Aluminium, tak? Tak, aluminium. To, to jest chyba, wiecie, wam powiem, e, miedziawka. Miedziany, bo tutaj tarłem, wiecie? I wychodzi miedź. Także to pójdzie do miedziawy. Praktycznie tak jak mosiądz, nie? Powiedzmy. To magnes przyciąga? Sprawdzimy. Nie przyciąga magnes. To nie mosiądz? Nie. Trzeba sprawdzić. Sprawdzimy zaraz. Znal. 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 Plasti-, y, aluminium. Kłódka. Mosiądz. Mosiądz, miedź chyba. Miedziawa czy mosiądz. O, ale patrzcie, ten cinch miałem oddać, ale ja go nie oddam, bo on może być tu pozłacany. I to grubo wam powiem. Nie wiem dlaczego ja go chciałem oddać. Tu może być trochę złota, wam powiem, w tym cinchu. Więc tego nie oddajemy, bo te wszystkie akustyczne to mogą mieć złoto, te kable estradowe czy coś, wiecie? No i co dalej? Jakaś złączka. Też tutaj jest naluwa, ale to też o, spróbujemy to, spróbujemy jeszcze to wydostać. Te części na mosiądz. O, to możemy wydostać. Trochę tu jest mosiężnych części. A to co to jest? Znal? Sprawdzimy. Znal chyba. Ty, patrzcie, to nie jest znal. To jest normalnie mosiężne. Ty, to wszystko jest mosiężne. Ale jadka, tam to też będzie mosiężne. To jest mosiądz. To będzie mosiądz.
Wariatka. W środku był? W środku jest mosiądz. Dobra, dobra. Mocniej walniesz i wychodzi mosiądz. No to dobrze, to to jest mosiężne. Do mosiądzu, to już wiemy, to będzie też mosiężne. Też mosiężne, też mosiężne. I to wiecie, to też może być mosiężne. To, ja muszę sprawdzić. To muszę mocniej, mocniej potraktować, to muszę. Że tak powiem. To tak, żeby gdzieś tutaj, o, na papierze. O, od razu ten plastik zbija, wiecie? No, sprawdzimy. Też ja mosiądz. Tak, przebiję mosiądz zaraz. To jest mosiężne. Chyba, no nie wiem, nie chcę. Ja to zaraz zrobię bez kamery, czekajcie. To będzie też mosiężne. Złączka taka, nie wiem, nie wiem czy nie. Ale to jest od, od tej maszynki do golenia. To nie wiem. I z tym. To też będą mosiężne rzeczy. Powiem wam. Klucze mosiądz. Mosiądz. Mosiądz, mosiądz, mosiądz. Tyle mosiądzu mamy, będziemy mieli. I fajnie. Takie, taka zabawa. A wy razem ze mną się bawicie. La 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 la. Dobra, to jest plastik. Kabelki do kabelków. No i takim cudem, takim sposobem już prawie jesteśmy gotowi. I teraz ja to jeszcze ogarnę. Ogarnę jeszcze te resztę rzeczy i zaraz się widzimy na podsumowaniu. Także taka, taki warsztat na razie. I zobaczymy, czy uda nam to się to upchać w jak najmniej miejsca. I ile z tego po prostu wyjdzie z ostatnich poszukiwań. Ile punktów będzie, no nie? Jak myślicie, z tego wszystkiego, z lombo bombo. Dobra, zobaczymy. No dobra, ogarnięty temat. I tak mamy śmieci do śmieci. Mosiężne, mosiężne i mosiężno podobne rzeczy, bo to niby też, patrzcie, tu, tu przychodzi jakby, nie wiem, jakby złote. Czy znal to może być, ale podobne, mosię, mosiądze podobne rzeczy, baterie poddzielałem. To też wszystko kłódki do kłódek. Także tu będziemy mieli mosiądz. Tu mamy kwas. Wszystko poddzielane. Kwasopodobne, kwasopodobne rzeczy. No i co? I te kable, no nie? Także teraz wszystko, trzy rzeczy. Kable, mosiężno podobne rzeczy, kwasopodobne rzeczy, a to Plastik, czyli do jakichś metali. Plastik do zmieszanych, nie bardziej. Segregujemy. Zmieszany do zmieszanych. I zaraz jeszcze jedna szufla. Czyścimy, robimy po sobie totalny porządek. Totalna. I dobra, a teraz spakuję to w jedną torbę. I lecimy na złomowiec. Albo raczej w trzy czy cztery torby. I lecimy. Zobaczymy, ile będzie punktów. Złomowiec, jeszcze lombobombo.